Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest końcówka września, jest godzina dziewiętnasta, jest ciemno, praktycznie jest ciemno, a ja wyruszam na pierwsze nocne poszukiwanie sumów. Mam ze sobą nowy zestaw, może później jak będzie dzień jutrzejszy, albo w ogóle później coś Wam o nim powiem, zaprezentuję go. A na ten moment, e, no co, będę szukał, próbował. Jestem na jeziorze, na którym ponoć populacja suma jest całkiem fajna. Także no nic, tylko szukać. Trzymajcie kciuki mocno. Mam nadzieję, że uda mi się jakieś ryby namierzyć i chociaż cokolwiek Wam dzisiaj pokazać. Do zobaczenia później. Słuchajcie, mamy to. Mam to. Jest pierwszy, pierwsza samotna wyprawa po, szkole, po szkoleniu. Jest pierwszy sumek. O. I to wcale nie mały. Chyba. Jest niezła ryba. Dobrze, żeby mi silnik nie wszedł. Jest nowy zestaw przetestowany. Będzie, mam nadzieję, że rybka wyjedzie. Ale czad. O, długo to trwało. Długo to trwało. Ale czad. Sumek na spina.
Nie wiem, czy mam dobrze kamerę ustawioną. Ciekaw jestem, czy się zmieści w podbieraku. Nie jestem pewien, czy, czy chciałbym go ach, łapać ręką. Ale trzeba, aby się go udało wyjąć. O, o, wszedł mi pod łódeczkę. Chyba wyszedł. Kurde, słuchajcie, to jest niezła ryba. To jest niezła ryba. Ale zestaw się pięknie mieni w świetle. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. Kurde. To będzie naprawdę, naprawdę dobra ryba. Dobra, chyba zaczyna wychodzić. Ja go zobaczę, wy pewnie nie. O, jeszcze go. O, już puszczę bąble. Nie wiem, czy mi się uda podbierak teraz nawet założyć. Szkoda by było, żeby stracić rybę. O, jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Jest, nie jest na tyle duży, żeby się nie zmieścić. Powinno się udać. Jeśli go nie spieprzę przez rozkładanie podbieraka w międzyczasie. Ale akcja. Pierwszy samotny wypad na sumu. No słuchajcie, rybka taka z metr trzydzieści. Tak bym go szacował. O, przedłużyłem. Kurde. Dobra, mamy podbierak.
No jest fajnie, jest fajnie. Oj, chyba tak, tak bym go szacował na taki metr trzydzieści. Dobra, chyba, chyba zaczyna się męczyć. No to co, próbujemy. O, nie, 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 nie. Nie w silnik tylko. Dobra, chodź tu, chodź tu, gościu. Teraz. Mam go. Mam go, słuchajcie. <laughs> Ale jazda. Wow. E, dobra, muszę wyhaczyć rybę, bo wpiął mi się w podbierak. Sprzęcik przetestowany. Nie no, coś pięknego. Coś pięknego. Może najpierw, najpierw jego wyhaczę chyba. Ładnie jest wpięty. O, udało się. <laughs> Dzięki, chłopaku. Wow, ale czad. Pierwszy wypad samotny na sumy po szkoleniu u Maćka. No i jest rybka ze spina. Ale czad. Maćku, pozdrowienia dla ciebie. Możesz być ze mnie dumny. To jest twoja zasługa. Wszystko. Dobra, przynętę mamy. Przynęta zakupiona na targach ostatnich olsztyńskich, z których był filmik. Zaraz wam cały zestaw pokażę. Ale najpierw pokażę wam rybkę. Patrzcie na to. No jest. Jest sumek. Metr dwadzieścia. Pierwszy samotny. No pięknie, grubasku. Jeszcze szybko foteczka. Metr dwadzieścia. Ale gruby, silny. Oj, on ma metr dwadzieścia parę. Nie zmierzę go dokładnie sam, ale jest trochę więcej. No ale czad. Słuchajcie, sumek sobie trochę odpoczął. Dobrze, że mam bardzo duży podbierak. Także chyba czas na uwolnienie dziada.
I poszedł. Pięknie. No dobra, słuchajcie. Pierwszy sum na pierwszej samotnej wyprawie złowiony. Jestem mega zadowolony. Jest godzina czwarta pięćdziesiąt, a ja od dziewiętnastej czy osiemnastej, nie, dziewiętnastej czy od dwudziestej pływam. Eee, trochę ryb widziałem, kilku rybom polewałem, nic z tego nie wychodziło, aż w końcu jest, także no co, pokażę wam zestaw, e, który sobie na tę okazję specjalnie zamówiłem. Wczoraj przyszedł. Wędzisko Madcata oczywiście e, z serii Green, vertical, metr osiemdziesiąt, e, do stu pięćdziesięciu gramów wyrzut. O, czekajcie, nie wiem, czy to będzie widać, no ale chyba każdy rozpozna ten kijek. Kołowrotek e, mikado siluro Pro i nawinięta e, plecionka Spider Wire, czerwona w kolorze kołowrotka, e, zero dwadzieścia osiem albo zero dwadzieścia dziewięć. No a szczęśliwa przynęta to jest przynęta od, czekajcie, bo tego dobrze nie znam, bo to zamówiłem, tak jak mówiłem, na targach kupiłem. Lucky's Bite. Mm, sprawdzę wam to jeszcze i potwierdzę. Ale przynęta wygląda tak. Eee, uzbrojona w kotwiczkę Madcata. No i co? I to tyle. Zestaw przetestowany. Mam nadzieję, że wam się podobało, że wszystko się fajnie nagrało. A ja tymczasem, cóż, próbuję dalej. Także mam nadzieję, do zobaczenia przy pierwszej, przy pierwszej, przy kolejnej rybie. <laughs> Hej. Słuchajcie, robi się jasno. A ja mam namierzoną kolejną rybę. Jeszcze w międzyczasie miałem branie, którego nie udało się wciąć. Ale rybki podobnej do tamtej. Natomiast ten jest chyba troszeczkę większy. I może uda się nagrać i branie. Byłoby zajebiście sympatycznie. Chociaż nie wiem, czy to tam przed chwilą mu podawałem i dotknąłem go e, przynętą. Gdzieś po ogonie mu przejechałem. Teraz nie jestem pewien, czy to jest ta sama ryba, bo tamta bardzo szybko uciekła. Ta się wydaje mniejsza. Chociaż niekoniecznie. Nie, to będzie ta sama ryba chyba.
No kurde, chciałbym nagrać wam branie, naprawdę. To by było e, niesamowicie e, fajne zwieńczenie tego dnia, tej nocy właściwie <laughs> tego dnia. Całą noc pływałem, robi się jasno. E, tej nocy. Ta ryba jest do wzięcia, myślę. E, no tylko trzeba dobrze napłynąć i idealnie podać. Czyli zrobić to, co jest właściwie najtrudniejsze. Naprawdę dzisiaj, dzisiejszej nocy przekonałem się po raz kolejny, jak trudne jest łowienie sumów. Przy okazji tego filmu, którego w sumie nie planowałem, bo nie spodziewałem się, że coś złowię, nie spodziewałem się, że w nocy coś się uda nagrać. Yy, Teraz jesteście też świadkami i widzicie, że zmienił mi się środek pływający. Środek o środek. Już nie ma pontonu, ale jest łódeczka. Z trochę większym silniczkiem. Ale to by było piękne, jakby się udało jeszcze tego złowić. Na zakończenie nocy. Naprawdę z dubletem <laughs> sumów wracam do domu w ciemno. No słuchajcie, nie nagrywałem, bo już nie wierzyłem. <laughs> Co prawda to nie jest duża ryba. Jest na pewno mniejszy niż tamten. Ale jest dublet. Jest dublet sumów z jednego dnia. Ale numer. Lapnął jak wściekły. Śmiesznie, bo pływałem za innym sumem, ale był taki uciekający. No nagle się pojawił ten. Także stwierdziłem, że spróbuję podać temu. No i podałem i wziął. <laughs> Na pewno jest mniejszy niż, niż tamten, ale, ale jest. I zabawy daje. Taka metróweczka. <laughs> Fajnie, ale numer.
Ale wariuje. O, wypiął się. Wyłączyła mi się bateria, jak na złość. Albo miejsce mi się skończyło na kamerce. A jest trzeci sumek dzisiejszego dnia. I być może największy nawet, co prawda niewiele większy od pierwszego. No ale jest. Może tak będę. Będzie lepiej. Co prawda mi się tak gorzej nagrywa. Nie, nie dam rady, muszę trzymać jedną ręką i wędkę, i telefon, więc musi być pion. I co? Masz dosyć, cwaniaczku? Chyba ma dosyć. Wyjmujemy gościa. Słuchajcie, nie będę męczył rybki. Jest większa niż poprzednia, także uznaję, że, że ma metr trzydzieści i za chwilkę go wypuszczę. <laughs> Coś pięknego. Bateria w kamerze albo miejsce skończyło, bo mam nową kamerę, więc ją testuję. Może za wysokie parametry ustawiłem i, i ta karta jest po prostu za mała. Ale tym oto optymistycznym akcentem po całonocnym pływaniu jest godzina, nie wiem, dziewiąta trzydzieści cztery, a pływam od dwudziestej, także emocje co prawda sprawiają, <laughs> że nie jestem zmęczony, ale przynajmniej się nie czuję w tej chwili, ale na pewno padnę jak mucha. Także e, kurczę, fajnie. Nowy zestaw, pierwszy raz sam na sumach, trzy sumy, jedno branie. E, tego drugiego też oczywiście zaliczam, bo go miałem pod, e, pod samą łódką, już go miałem podbierać. Zawiódł e, sprzęt. No ale cóż, e, dla mnie rewelacja, genialny dzień nad wodą, a tymczasem do następnego razu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo to bardzo mnie motywuje do dalszej pracy. Trzymajcie się, cześć!